A ja będę robił kopytka. Tak, będę robił kopytka. I będę robił większą ilość, bo pójdą do zamrażarki. Będą zamrożone, a potem ewentualnie na ciepło, na maśle albo z gulaszem. Mam taki pojemnik podręczny, biodegradowalny i ziemniaki w talerzyki, a potem będę mielił je nie przez praskę, tylko maszynką do mielenia. Co do ziemniaków, kopytek czy pyz. Pyzy robiłem jedno podejście, mi się nie udały za bardzo, ale już wiem, w czym jest klucz. Ziemniaki. Ziemniaki. Odkryłem orliki i kopytka wyszły po prostu bajeczne. Odmiana orlik. Ugotowane wczoraj, w mundurkach, wyszorowane, wychłodzone. Dziś będą z tych mundurków rozebrane i zmielone za chwileczkę po prostu do talerzy, bo te talerze się świetnie myje, bardzo je lubię. No i tyle. A potem ciasto i cała reszta. Tak. I teraz tak, mamy ziemniaki, dwukrotnie je przetarłem sobie w maszynce. Troszeczkę mąki dałem, bo kleją się strasznie. To są orliki. Poważnie, kleją się bardzo. Za chwileczkę dorzucę te mąki, wyrobię ciasto. Za 10 minut powinienem mieć gotowe. Chodzi o to, żeby nie dodawać mąki w nieskończoność. To jest bardzo ważne. Mam tu przygotowane tacki z mąką. Będę na nich rozkładał kopytka. Będę ciął na stolnicy. Ciasto jest tutaj. Mąka się spisała, ale 2 kg ziemniaków z tych orlików to jest jednak około kilograma mąki. Tak, tak. Tyle weszło, żeby to ciasto miało konsystencję odpowiednią. Będę robił z tego wałeczki. Podsypię sobie, bo oczywiście mąką najpierw stolnicę. Będę robił wałeczki, będę je ciął na kopytka, potem pokażę, jak wyglądają. I na tych tackach pójdą do zamrażarki. I tak po godzinie łącznie pracy kopytka są już na tackach i w zamrażarce, a to jedno służy do tego, żeby Państwo mogli zobaczyć, jak wyglądają. Większe, mniejsze, takie jak lubimy, a każdy z nas lubi inne. No taką mamy stolnicę przerobioną, żeby opierała się o rant szafki, blatu. Patent taki. To tyle. Do widzenia.